Cześć kochani, znów Janusz Dąbrowski, Barwy Zdrowia na kanale YouTube. Kanał poświęcony profilaktyce zdrowotnej, w ogóle zdrowiu, wszelkim jego aspektom, począwszy od odżywiania, poprzez suplementację polami magnetycznymi, ducha, umysł, czucie, wszystkie aspekty, jakie są związane po prostu z naszym funkcjonowaniem, są tutaj po prostu poruszane, bo wszystko ma po prostu znaczenie. O czym dzisiaj? Tak jak widzieliście <laughs> już na miniaturce, na zajawce, tak strasznie to wygląda, no bo to może być straszne, dekapitacja i orchidektomia, naj, na, po, najlepiej podwójna. Co to takiego jest? No nie każdy musi to wiedzieć, ale zaraz, zaraz do tego dojdziemy. Ja trochę się uśmiecham, ale bywam złośliwy. I tutaj, ale ta, ta złośliwość jest po, po prostu jest na bazie takiej złości. Złośliwość na bazie złości. Dlaczego? Widzicie okładkę mojej książki, czy można ochronić się przed chorobą nowotworową. Wiecie doskonale, że mamy prawdziwą pandemię nowotworów. To jest w tej chwili jeszcze, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, druga przyczyna przedwczesnej śmierci Polaków. Nikogo nie straszę, bo któregoś dnia pod jednym z moich, z moich, pod jedną z moich audycji ukazał się też taki, taki komentarz. Miał prawo się ukazać, oczywiście szanuję cudze zdanie, że ja straszę, co daję w zamian. No jeżeli ktoś akurat nie wie, co daje w zamian, no to trudno, nie będę dyskutował. Natomiast nie chodzi o straszenie, tylko chodzi o stwierdzenie faktów, bo jeżeli się wie, zna się fakty, ma się pewną wiedzę, to można wówczas podejmować decyzję albo w ogóle nie podejmować decyzji, te decyzji i nie pomoże nam powiedzenie, słynne powiedzenie pana prezydenta Wałęsy, ja już to cytowałem w jednej z moich audycji, stłucz pan termometr, nie będziesz pan miał gorączki. To, że po prostu nie będziemy mówić o problemach, to znaczy, że ich nie ma. To nie jest tak. Trzeba mówić o tym, co się dzieje. I wiemy doskonale, że w tej chwili w Polsce rokrocznie zachorowuje około już dwieście tysięcy ludzi na nowotwory. To jest coś strasznego, co się dzieje. Ta tendencja zachorowalności i umieralności narasta. Praktycznie pięćdziesiąt procent z tych ludzi w ciągu roku umiera, czyli umiera całkiem duże polskie miasto, sto tysięcy ludzi. Wyobraźcie to sobie, znika jedno duże miasto stutysięczne. Tylko że tego nie widać, bo ci ludzie są rozproszeni po wielu miejscowościach, małych, większych i tak dalej. Tego nie widać. To jest dopiero tragedia. Jeżeli przeliczymy to, też mówiłem w, w jednej z audycji na temat nowotworów statystyk, że codziennie, to przecież prasa ostatnio podawała, rozbija się samolot, trzysta, znaczy nie było powiedziane, ale że umiera codziennie trzysta osób z powodu nowotworu. To wyobraźcie sobie, że to jest duży samolot, na pokładzie którego jest trzysta osób. I ten samolot się po prostu Rozwala. Codziennie. trzysta sześćdziesiąt pięć dni i każdego dnia nad Polską spada jeden samolot z trzystoma osobami na pokładzie. Tak to wygląda. I to jest przerażające. I y, wszelkie statystyki, które były opracowane na przykład dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat temu, biorą w łeb. Dlatego, że y, okazuje się, że ta tendencja zachorowalności i nadumieralności po prostu potęguje się. Jeżeli okaza-, okazywało się, że w dwa tysiące mniej więcej dwudziestym czwartym roku miało być w Polsce około, przepraszam, na świecie ro-, ro-, rokrocznie dwadzieścia cztery miliony nowych zachorowań na nowotwory, to już w tej chwili jest trzydzieści pięć milionów. I ta tendencja ciągle zwyżkuje. No, co to jest trzydzieści pięć milionów w stosunku do osiemset mili-, do ośmiu miliardów? Ale w Polsce jest około tych trzydziestu ośmiu milionów. Część Polaków wyjechało z Polski, więc zostało jakieś około może trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu milionów i jest coraz gorzej. Umierają dzieciaki, które nie są niczym winne i ludzie zadają sobie pytanie, pytania często, dlaczego Boże go zabrałeś? Że to dziecko jest niewinne? Ja rozumiem te pytanie. Może ktoś bardziej rozumiem to niż kto inny. Z pewnych względów, naprawdę rozumiem. Natomiast jest problem, jeszcze raz powtarzam problem, jak się to załatwia. W jednej z audycji mówiłem o pewnych statystykach, o polskim programie Cancer, Polish Cancer Plan, jak to się pięknie nazywa, tak po, po, po English, American English chciałoby, chciałoby się, z kluchami w gębie. Pro, projekt praktycznie zerżnięty z projektu clintonowskiego, czyli ze Stanów Zjednoczonych za prezydenta Clintona, który się kompletnie nie udał, nie wypalił, a myśmy to wzięli. Zamiast może akurat pójść w kierunku innym, a więc wziąć przykład z Izraela, w którym program antynowotworowy kapitalnie funkcjonuje i daje rewelacyjne rezultaty. Ale do czego zmierzam? Jak zmniejszyć ryzyko zachorowania? Oczywiście mówi się często o diagnostyce, czyli wczesnej wykrywalności, ale również o pewnych metodach, jak sobie po prostu poradzić. I tutaj dzisiaj szczególnie będę mówił o was, dziewczyny, o was, nasze kochane, cudowne kobiety, nasze mamy, nasze siostry, nasze żony, nasze kochanki, nasze kobiety, nasze, nasze współpracownice i tak dalej, i tak dalej. Towarzyszki życia, o was. Bo się postuluje pewną rzecz i wtedy z tego cytatu i z mojego dalszego tego speechu zrozumiecie, dlaczego ja mówię o dekapitacji i o orchidektomii. Ale przejdźmy do pewnego cytatu, oczywiście z tej mojej książki. Uwaga, cytat. Amputacja piersi jako profilaktyka raka piersi. To jest w ogóle z pewnego Z pewnej platformy internetowej zdrowie kropka t v n kropka p l ukośnik amputacja piersi jako profilaktyka raka piersi. Amputacja piersi jako profilaktyka raka piersi. Jak ja to słyszę, to wiecie co? Demony we mnie wstępują. Więc cytuję. Kobiety znajdujące się w podwyższonej grupie ryzyka zachorowań na raka piersi mogą usunąć piersi profilaktycznie. Jest to zabieg rekomendowany przez lekarzy. Tutaj od razu poza cytatem. Jakich lekarzy? Wszystkich lekarzy? Wszystkich lekarzy? A coż to jest za uogólnienie? Jeden z moich znajomych, kiedy miałem tą taką pierwszą ostrą audycję, złość po prostu, on mówi, Janusz, krzyczysz. Znaczy on no, odniósł się do tego, tak krzyczę, bo na ten temat po prostu trzeba krzyczeć. Lekarze są zgodni, że amputacja zdrowej piersi w celu uniknięcia nowotworu w przyszłości jest zabiegiem słusznym. Profesor, doktor habilitowany nauk medycznych Jacek Jassem zapewnia, że usunięcie piersi powoduje, że to ryzyko spada nawet o dziewięćdziesiąt procent. Niestety w Polsce nie są to zabiegi popularne ani refundowane przez N F Z. Tak troszeczkę nie rozumiem, o co tu chodzi, bo jest postulat jednego z naczelnych polskich onkologów o tym, żeby dziewczynom usuwać piersi, mastektomię robić profilaktyczną i usunięcie piersi powoduje, że ryzyko nowotworu spada nawet o dziewięćdziesiąt procent. To jak to, usunięta pierś i nie zabezpiecza w stu procentach? Nie bardzo rozumiem. Chodzi o nowotwór piersi, a nie o w ogóle o nowotwór. I tak jak przeczytałem kiedyś to zdanie, to wiecie co, taka refleksja bardzo poważna mnie naszła, że tak powiem, że no głęboko to przemyślałem, doszedłem do wniosku, że te postulaty tych fachowców, tych specjalistów, tych profesjonalistów należy uznać za zabieg słuszny. Pod warunkiem jednakże wszakże, że ta formuła aktywnej profilaktyki nie będzie dotyczyła tylko płci żeńskiej, czyli was, nasze ukochane kobiety, tylko to trzeba będzie rozszerzyć również na mężczyzn, a zwłaszcza tych proponujących mastektomię.
Otóż, tak prawdę mówiąc, postuluję, ja jako mężczyzna, ja jako narażony ewentualnie na nowotwór jąder, ale ci mężczyźni, chirurdzy, onkolodzy, którzy proponują tą profilaktyczną mastektomię, tak się fajnie nazywa, to jest ucięcie piersi, usunięcie piersi, więc ja pro, po, proponuję podwó- orchidektomię. Orchidektomia polega na usunięcie, usunięciu jądra. I tak prawdę mówiąc, jeżeli ten postulat orchidektomii rozszerzymy, czyli zastosujemy podwójną or- orchidektomię, to przypuszczam, że niebezpieczeństwo wówczas zachorowania przez mężczyznę na raka jądra czy obu jąder spadnie w ogóle do zera. Czyli będzie jeszcze większa, większa pewność, że taki mężczyzna po podwójnej orchidektomii, usunięciu obu jąder nie zachoruje. I ten, ten postulat rozszerzyłbym, bo myślę, że warto byłoby również usunąć te oba jądra razem z penisem. To była profilaktyka, byłaby już zupełnie pełna i pewna. A jeżeli chodzi o, że tak powiem, doznania uczuciowe i tak dalej, mężczyzn, którzy tego dokonali, to żaden problem, bo dzisiaj można zastosować świetne silikonowe protezy, identyczne w miękkości, w wyglądzie i tak dalej, więc nie, nie będzie żadnego problemu. Więc tak myślę, jeszcze raz powtórzę, że jeżeli dojdzie u kogoś z tych lekarzy na przykład, bo ci lekarze też są narażeni. A, chcę wam powiedzieć o jednej rzeczy, że statystyki mówią przynajmniej, że pięć procent, czyli pięć kobiet na sto jest narażonych na, ewentualnie jest niebezpieczeństwo, że mogą mieć nowotwór piersi. Uzależnione to jest od po prostu dwóch genów B R C A jeden, B R C A dwa, czyli breast cancer jeden, breast cancer dwa, takie dwa geny. I w tym momencie, jeżeli na przykład mama zmarła jakiejś y, dziewczyny na nowotwór piersi, to postulowane jest badanie, czy akurat córka nie ma, no okazuje się, że ma taki gen, więc wiemy, o co robić. Cięcie. No dobrze, to jest pięć procent, czyli pięć kobiet na sto. Profilaktycznie usuwane są piersi. Ale teraz w przypadku raka jąder jeden procent niebezpieczeństwa jest, że mężczyzna zachoruje, czyli jeden na sto, na stu mężczyzn może zachorować na raka jądra.
No więc mówię, może profilaktycznie, jeżeli tata zmarł na, czy miał raka jądra, to u syna, u syna może profilaktycznie uciąć te jądra. Jaki problem? Ale tu jeszcze jest jeden ciekawy aspekt. Otóż cytuję, to też jest z w w w kropka poradnik zdrowie kropka p l, zdrowie, choroby męskie i tak dalej, orchide-, orchidektomia, usunięcie jądra, kiedy jest zalecane, na czym polega. I uwaga, w stosunku do mężczyzn, nie zaleca się na przykład wykonywania biopsji przy podejrzeniu raka jądra, gdyż to badanie niesie za sobą zbyt duże ryzyko rozsiania w zdrowych tkankach komórek nowotworowych. A co się robi z kobietami? Dusi się te piersi, wiadomo przy czym, robi się biopsję. Jeszcze na ten temat też będziemy mówić, ja będę cytował fragmenty wypowiedzi różnych pań, które poddały się temu. I co się dzieje? I co lekarze również mówią, będę cytował na temat, nie dzisiaj już, na temat biopsji, co to takiego jest i tak dalej. Więc w takim razie, wracam do tej statystyki, jeden procent mężczyzn może zachorować, więc profilaktycznie usuwamy. Jeżeli chodzi o dziewczyny, pięć procent, powtórzę, ale uwaga, ciekawa historia, bo ten sam procent, pięć procent ludzi to jest zagrożonych glejakiem, czyli pięciu ludzi na stu może mieć glejaka. Więc jeżeli na przykład ktoś w rodzinie miał glejaka po prostu, nowotwór mózgu, to w takim układzie może profilaktycznie innym członkom rodziny usunąć głowy. Czyli mamy już do czynienia, wiecie o co chodzi, co z tą jest orchidektomią i dekapitacją. Tak profilaktycznie. Wiecie co? Jak widzicie, jestem złośliwy, czujecie to, ale po prostu sądzę, że wiecie i czujecie, dlaczego ta moja złość jest po prostu umotywowana, bo to jest po prostu przerażające. Ja mam wrażenie, nawet ba, pewność, że nie wiem, za dziesięć, za piętnaście, za dwadzieścia lat, jeżeli świat będzie istniał, to będziemy ten okres, ten okres końca lat dziewięćdziesiątych, końcówki dwudziestego wieku i początek dwudziestego pierwszego wieku wspominać jako okres ciemnoty, zabobonu, głupoty i więcej nic. I tu jest to zdanie, które czytacie, że orchidektomia, dekapitacja orchidektomia, czyli congenita stultitia longos, czyli po prostu chroniczna głupota wrodzona.
Wiecie, co to mi przypomina dzisiejsze te praktyki profilaktyczne? Otóż wiele lat temu, ale zrobię oddzielną audycję na ten temat, robiono lobotomię. Okrzyczana została jako nowoczesna metoda leczenia homoseksualizmu, jakichś innych problemów psychicznych i tak dalej. Co to jest lobotomia, to powiemy sobie w jednej z następnych audycji. Przerażające. I dzisiaj znowu mamy jakieś prymitywne zupełnie metody, które niewiele dają. Również chemia jest biała, żółta, czerwona, czyli czerwony diabeł. Co ona robi? Myślę, że zrobimy sobie również audycję na temat tego, w jaki sposób operatorzy, którzy wlewają chorym na nowotwór te wszystkie roztwory, w jaki sposób muszą być zabezpieczeni przed niebezpieczeństwami związanymi z tymi, z, z bezpośrednim stykiem, zetknięciem się z tymi płynami, które są wlewane do naczyń krwionośnych ludziom chorym na nowotwór. Kochani, będę kończył, więc jedno tylko ostatnie zdanie. Cytat z Moliera. Głupszym od nieuka jest głupiec uczony. I może to jednak nie głupota, wyjątkowa troska wypływająca prosto z serca, że lekarze, nie, nie wiem jacy lekarze, bo z, tak, z tych cytatów, które wam tutaj przedstawiam, to wynika, że chyba wszyscy lekarze chcą, żeby kobiety sobie profilaktycznie ucinały piersi. I z czego to wynika? Z takiej, z takiej empatii, z takiego myślenia o tych kobietach, o ich po prostu interesie, o, o dbałości, o ich zdrowie, o ich, o ich sprawność i tak dalej, i tak dalej. Tylko wiecie co, zwróciłem w tym, w tym cytacie na, na samego początku na, na pewne zdanie. Niestety w Polsce nie są to zabiegi popularne ani refundu, refundowane przez, przez N F Z. O co tu chodzi? Jak nie wiemy, o co chodzi, to wiemy, o co chodzi. Cash się liczy, każdy zabieg kosztuje, więc warto jak najwięcej ciąć, ciąć, ciąć. Jeden z moich znajomych lekarzy, czeski lekarz, doktor Otto Horak, który jest ortopedą i chirurgiem, zawsze powtarzał, znam go osobiście, przecudowny, przeciepły człowiek, każda operacja to jest dopiero na końcu, jak już naprawdę nie ma wyjścia. A to zależy, ta ocena, czy nie ma wyjścia, czy nie, to zależy od, od mądrości lekarza, od tego, co ma w serduchu, nie tylko co ma w głowie, bo rozum w głowie to jest jeszcze mało. To jest zawodny rozumek, to jeszcze jest serc, serducho i sercowy mózg, i jest również brzuszny mózg. Ale to jest na inny temat.
Słuchajcie, życzę wam zdrowia. Fakty są takie, jakie są. Jeżeli ktoś odniesie znowu wrażenie, że ja straszę, no to trudno. Nie ma wpływu na to, kto jakie ma wrażenie odnosi. Natomiast jeżeli o tym wszystkim mówię, to nie bez przyczyny i powtarzam i będę powtarzał, że są metody na to, żeby po pierwsze uchronić się przed nowotworami i są metody na to, żeby wyjść również z choroby nowotworowej. Jest masa takich przykładów, uczestniczę w działaniach, które sprawiają, że wielu ludzi daje się uratować. Czy wszystkich? Nie, bo nikt nie da żadnej gwarancji. Więc pytanie, czy oficjalny system, który wprowadza te wszystkie procedury, który wykorzystuje je, który, no, gdzie, który stosuje, czy daje jakąkolwiek gwarancję? Jedynie gwarancja jest taka, że gwarancja jest taka, że jeżeli ktoś przeżyje pięć lat po nowotworze i umrze w jeden dzień później, to już nie zostanie, nie, nie zostanie zakwalifikowana jego śmierć jako śmierć z powodu nowotworu, bo skończył się okres przeżywalności pięciu lat. Ale o tym też kiedyś sobie powiemy. Słuchajcie, głowa jednak do góry, bądźcie optymistami, bo jeszcze raz powtarzam, to nie jest tak, że jesteśmy bezbronni. Możemy dużo zrobić. Kwestia jest tylko zacząć myśleć i zacząć odbiegać od schematów, od pewnych paradygmatów, od kłamstw, które nam są wtłaczane. Są metody. Wejdźcie na mój, na mój kanał, na YouTube'a, kliknijcie playlistę, znajdźcie playlisty nowotwory i tam ja mówię o tym. Mówię o pewnych metodach. Jeżeli, jeżeli trzeba, to udzielę bardzo szczegółowych informacji dla tych, którzy będą zainteresowani. <laughs> Ja wiem, że z drugiej strony to zaczną się podejrzewać, o co tu chodzi, jakiś szalbierz, jakiś y, y, foliarz, jakiś znachor, jakiś znowu szarlatan i tak dalej. Tak, mnie to nie interesuje. Po prostu i koniec, kropka. To, co mówię, to nie musi do wszystkich dotrzeć i nie dotrze. Jezus też wszystkich nie zbawił od razu hurtem. Oczywiście nie mam się za Jezusa, bo zaraz ktoś, <laughs> są i tacy, jakieś, jakieś ekstrema, które powiedzą, za Boga się ma. No, tak się mam za Boga i w ogóle za wszechwiedzącego i za, za, za guru, za geniusza i tak dalej. Śmieję się z tego, bo to po prostu takie komentarze po prostu omijam i sprawa załatwiona. Kochani, głowa, jeszcze raz powtarzam, do góry. Statystyki są takie, jakie są, natomiast naprawdę jesteśmy w stanie poradzić sobie w wielu przypadkach, nie we wszystkich, ale w wielu, w znacznie większym stopniu niż to oferuje oficjalny system. Trzymajcie się, życzę wam zdrowia, życzę wam sprawności, bądźcie dobrej myśli, uśmiechy na buźki i sprawa załatwiona. Cześć, do następnego nagrania.